Cześć. Tym razem M T S Technik. Już był u nas na unboxingu, ale M T S wiecznie jakieś wprowadza polepszenia gwintów, zmiany, więc trafia od nowa. Amortyzator tył. Sztuk dwa oczywiście. Pamiętajcie, dokręcamy nie pneumatem na największej sile, tylko z wyczuciem, z wyczuciem. Około dwadzieścia pięć newtonów albo z wyczuciem. No później klienci z różnych firm gwintów się dziwią, że się coś urywa, jak pneumatem na maksa się dokręca. Tutaj mamy właśnie tą zmianę. Zmiana jest... O, wykręciła nam się śrubeczka z heksacoila. Sobie załapiemy, ale... W każdym razie zmiana jest, jak widzicie, w sprężynie. Mamy już sprężynę wąską plus helper. Nie mamy tej szerokiej sprężyny, więc to są właśnie te zmiany w tym zestawie, o których mówiłem. Oczywiście sprężyna jest od Eibacha. Złoty w cudzysłowie ocynk. Zobaczcie, jakość spawu M T S-a. Tutaj czy tutaj. Jest po prostu bajka. Wiele firm droższych może się od nich uczyć. Także przód, nakrętkę zostawimy. Klucz do regulacji. Druga, druga strona i tył. Tył sprężynę. Dobra, jedną postawię może już tam, na drugiej pokażemy co i jak. Też regulacji na tył. Okay, tam też postawimy. I tutaj regulacja numer dwa.
Okay, co ciekawe przy okazji w regulacji, widzicie, macie tutaj w środku na imbus. Dzięki temu można sobie przytrzymać imbusem i nam się nie obraca przy kręceniu regulacja. Regulacja oczywiście czarna, anodowana. Ona idzie u góry w tym aucie, bo już też widzieliśmy patenty, że było montowane na dole, nie chciało usiąść. Sprężyna również od Eibacha. To jest akurat gwint B M dwanaście, czyli E dziewięćdziesiąt między innymi. Bliźniaczy jest B M trzynaście do kombi na przykład. Będzie minimalnie inna sprężyna na tył w wersji kombi. Także gwint M T S-a do B M W E dziewięćdziesiąt, E dziewięćdziesiąt jeden, E dziewięćdziesiąt dwa, E dziewięćdziesiąt trzy, E osiemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt osiem. Do tych wszystkich modeli będzie bardzo podobnie wyglądał. Także zapraszamy. Na razie, cześć.